Hej wszystkim, witam Was z powrotem na moim kanale i dzisiaj witam się z Wami w odcinku z What I Eat in a Day, z takim foodbookiem letnim, kolejnym. Widzę, że ostatni Wam się spodobał, a mam dużo nowych przepisów, bo jest lato, mam więcej pomysłów, więcej kreatywności, więcej takiego czasu na takie rzeczy, więc od razu jakieś pomysły wpadają do głowy i mam naprawdę bardzo dużo fajnych przepisów ostatnio, więc muszę się z Wami podzielić chociaż kilkoma z nich. Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Zostawcie mi subskrypcję na dole oraz dzwoneczek, żeby nie ominąć żadnego mojego filmu. Filmy czasem pojawiają się mniej regularnie, czasami bardziej. Ostatnio przez okres wakacyjny było to dla mnie troszkę cięższe, ale zazwyczaj filmiki są po prostu co niedzielę. Zapraszam Was również na moje social media, Instagrama i TikToka, które macie podane w opisie. Tam również informuję o filmikach, zwłaszcza na Instagramie. Ja zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, a my przechodzimy do pysznego jedzonka.
Więc do tego śniadania będzie nam potrzebny boczek parzony, jest naprawdę dobry, pomidorki, ser taki Lactima, on jest taki rozpuszczony, borówki, maliny, mm, rukola oraz chałka. Zaczynamy od wzięcia patelni, włączam gaz i będę kładła boczek, bo wszystko będziemy smażyć jakby na tłuszczu z boczku, bo nie potrzebujemy jakby kolejnych tłuszczów, bo boczek wiadomo jest bardzo tłusty, a od razu dodaje nam to taki aromat do tej całej kanapki, która smakuje dosłownie jak tost z maka. Nie żartuję, jest przepyszna, musicie jej spróbować, szczególnie właśnie z chałką albo bajglem. Tutaj sobie przygotowuję chałkę i będę kładła na nią ser. Ja używam jednego plaster, plasterka sera, ale Wy możecie oczywiście więcej. Tutaj kroję sobie pomidorki, które będą do mojej sałatki, ponieważ mimo wszystko chcę, żeby ten posiłek był zbilansowany i miał trochę jednak witamin i był zdrowszy, a nie tylko taka kanapka z serem i boczkiem. Wiadomo, to nie jest najzdrowszy posiłek, ale raz na jakiś czas na pewno nie zaszkodzi, zwłaszcza że po prostu jeśli dobierzemy dobrze, to wszystko będzie ok. Tutaj kładę rukolę, właśnie chcę moją sałatkę i moje witaminki również dostarczyć w tym śniadaniu i od razu się trochę bardziej napełnić, bo ta kanapka mimo wszystko nie jest też jakaś ogromna. Kładę moje pomidorki pokrojone, ja kocham pomidorki, więc dużo ich daję. Następnie usmażyłam jajko sadzone i po prostu je kładę na kanapkę. I następnie daję tą kanapkę na patelnię, żeby się smażyła właśnie na tym zostawionym tłuszczu.
A do miseczki obok przesypuję malinki, które ostatnio kocham. Świeże maliny to jest po prostu życie i jak ktoś nie lubi malin, to nie wiem, to jest chyba nienormalny, bo są przepyszne. Ostatnio jem codziennie i są bardzo zdrowe, a do tego borówki i te owoce są bardzo zdrowe w antyoksydanty, które są dobre dla naszego ciała i które są również potrzebne. No i wygląda to przepięknie, no po prostu uwielbiam takie kwaśne, słodziutkie magia. A tutaj jest mój tościk już cały taki podsmażony, taki właśnie ma być przypalony, taki chrupiący. Na końcu będzie dźwięk, jaki to ma być. No i wygląda to według mnie przepięknie, jest kolorowo. Na talerzu, co jest według mnie najważniejsze, mamy zdrową sałatkę, mamy owoce, ale mamy też posiłek tłuszczowo-białkowy. No i oczywiście mamy chałkę, czyli węglowodany. Tak prezentuje się ten posiłek i no i według mnie wygląda przepięknie i jest przepyszny. Musicie spróbować. Następnie po śniadanku sobie wypiłam kawę z bitą śmietaną, bo akurat była, a czemu nie, i była pyszna.
Ogólnie zjem sobie teraz takiego loda. One są z Lidla, to są proteinowe lody. One są sprzedawane w takich czteropakach i są naprawdę przepyszne, uwielbiam je. No, ta czekolada smakuje jak Magnum, jak dosłownie smakuje jak Magnum. Ten środek jest taki bardzo delikatny, śmietankowy, no są przepyszne. Jeszcze są z tej samej serii takie z orzeszkami i w czekoladzie mlecznej. Również są przepyszne, ale te chyba są moje ulubione, uwielbiam je i bardzo Wam je polecam. I tak wygląda ten lód. No jest właśnie takiej idealnej wielkości na przekąskę, no i ostatnio jem cały czas, zwłaszcza że jest tak ciepło. Idealna przekąska.
Na obiad zjem sobie ogólnie taki ikeowski obiad na szybko i do tego potrzebujemy fasolkę zieloną, taki gotowy sos z Ikei ja mam, chciałam go wykorzystać i spróbować, dlatego mam też gotowe klopsiki z Ikei, to są te mięsne, według mnie one są najpyszniejsze, uwielbiam je i właśnie jak nie wiem co zjeść albo potrzebuję na szybko, to je sobie robię. I do tego ryż, ja mam tutaj ugotowany, tata mi zrobił. E, tutaj sobie kroję fasolkę, odcinam te brzydkie takie, wiecie, brzegi. Do rondelka nalewam gorącej wody z czajnika, tak około trzysta mililitrów. Tak na oko to robiłam, bo żeby zrobić ten sos, trzeba zagrzać wodę, a ja uznałam, że tak będzie szybciej.
I teraz daję trochę proszku, czyli tego sosu z Ikei do tych klopsów i dałam tak trzy czwarte opakowania albo połowę, coś takiego, trochę więcej niż po prostu połowę. I po prostu sypię tak na oko. Pierwszy raz to robiłam i jestem zdziwiona, bo wyszło. Następnie sobie mieszam to łyżką, bo tak kazali na opakowaniu. Oczywiście wy możecie zrobić tak, jak pisali. Ja po prostu byłam leniwa i chciałam jak <laughs> najszybciej zjeść i też to wyszło, więc możecie użyć. Trochę dolałam mleka, oni pisali śmietanki, ja nie miałam, więc dolałam mleka. I teraz cały sosik wylałam do moich klopsów, które tam wcześniej zaczęłam smażyć po prostu na oliwie. I ja tam mam dziewięć chyba klopsów i po prostu to się gotuje pod przykrywką e, i potem ten sos po prostu zgęstniał. Tutaj gotuję również fasolkę, oczywiście w posolonej wodzie. Klopsy już są prawie gotowe, wyglądają przepięknie i pachniały pięknie. Następnie na talerz sobie przekładam ryż. E, nie wiem ile, tak na oko, no nie wiem. Myślę, że to jest z mniej niż sto gram, nie wiem, może z sześćdziesiąt siedemdziesiąt gram takiego ryżu i ja po prostu go będę podgrzewać w mikrofali. Tutaj już mam gorący ryż, widać jak paruje. Przekładam moje gotowe klopsiki i widzicie, jak ten sos super zgęstniał, no po prostu jak z Ikei i smakowały rewelacyjnie, przepyszne, daję trochę sosu również na ryż. No, wyszło naprawdę super, aż jestem zdziwiona. No i oczywiście przekładam moją ugotowaną fasolkę, można dodać do niej masła. Ja akurat sobie wszystko w tym sosie jakby moczyłam, więc nie czułam takiej potrzeby. I mój obiadek jest gotowy, był przepyszny, więc jeśli potrzebujecie czegoś na szybko, a żeby było w miarę zdrowe, to bardzo Wam to polecam, bo wow.
Ogólnie w ciągu dnia popijam sobie wodę z lodem, albo z cytrynką i miętą i lodem, zwykłą wodę, a tutaj mam mieszankę Liptona Zero i wody. I tak naprawdę piję takie butelki. Ona ma jeden i pół litra i udaje mi się tak z dwie wypić, czasem nawet więcej. I jest to super, bo kupiłam to w Pepco i w ogóle to są takie kostki lodu, które się nie roztapiają, a ozimniają Wam napój, więc jest to no, bardzo wygodne i bardzo Wam polecam. No i nie dość, że pięknie to wygląda, to jeszcze o wiele bardziej mam ochotę pić cokolwiek i mam to pod ręką.
Do szejka na kolację będziemy potrzebować malinki, mrożone mango, e, taką pulpę z mango, którą możecie kupić w Żabce, jest przepyszna i jest sto procent naturalna. Mleko owsiane, ja mam akurat takie, obojętne jakie, siemię lniane oraz, e, białko, jakiekolwiek, jak akurat miałam o smaku masła orzechowego, ale radzę Wam użyć innego. I teraz do blendera, miksera przekładam trochę mango mrożonego. Ja robiłam dwie porcje, ponieważ robiłam też dla mojej siostry, więc jest tutaj tego wszystkiego trochę więcej. Myślę, że z dziewięćdziesiąt gram, sto gram będzie ok.
Daję tak na oko tej pulpy mango, jest przepyszna, uwielbiam ją. Do tego daję trochę malinek, tak również na oko, ile uważacie. Ja chciałam tak dla smaku i do koloru i ogólnie ten shake jest dobry, tylko ja bym na waszym miejscu użyła jakiegoś owocowego białka. E, daję siemię lniane, około dziesięć gram e, na osobę. Tutaj białko sypię, dużo białka, trochę wodą zalewam i trochę mlekiem. Tak wygląda ta mieszanka. I teraz wszystko miksuję. Kolor wyszedł według mnie bardzo ładny, taki brudny, jasny róż. I tutaj są gotowe szejki. Ogólnie były naprawdę dobre, tylko zmieńcie białko.
Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Wyglądam tak samo jak na początku filmiku, ponieważ nagrywam już to razem, żebyście się nie zdziwili. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawiajcie łapki w górę, bo bardzo mnie to motywuje i napiszcie, czy lubicie takie foodbooki. Ja osobiście uwielbiam foodbooki oglądać, jest to dla mnie dużo inspiracji i kreatywności do moich własnych posiłków, do jakichś tam nowych rzeczy, próbowania nowych smaków, bo uważam, że trzeba próbować nowych rzeczy, choć ja sama mam swoje ulubione dania, które cały czas jem, staram się wymyślać coś nowego, wiadomo, niektóre się rzeczy nam nudzą, niektóre zaczynają nam smakować i trzeba próbować cały czas. Ja życzę Wam miłego dnia, popołudnia, tygodnia, miesiąca, poranka, wieczoru, kiedy tylko oglądacie mój filmik. Ugotujcie coś dla siebie, dbajcie o siebie, korzystajcie z tych ostatnich dni wakacji. Ja sama korzystam, bo teraz zaczyna się szkoła. Nie chcę nikomu o tym przypominać, ale niestety taka prawda. I sama nad tym ubolewam. Wy ugotujcie coś dla siebie, to co Wam najbardziej Wam przypadło do gustu z tego filmiku, albo coś innego. Ważne, żeby Wam smakowało. A my widzimy się w kolejnym filmiku za tydzień. Buziaczki, pa pa!